Witam. I dobrze, to tak, super niesamowita gra o Squid Game znowu. Jest super świetna. No i ta, no nie wiem, no po prostu będę chciał odblokować te poziomy i będzie super. No więc tak. No to jest, Jezu, to jest piękna, bardzo realistyczna symulacja przeciągania liny. Oczywiście ruchy w niej wykonuje się co jakiś określony czas. Tak dokładnie jest. Ale śmieszne. O nie, widzicie, to jest bardzo trudne. W ogóle czemu ten typ z 53 jest taki byniowy? O nie, jakim cudem. O nie wierzę w to. Nyniu, nyniu. Co tu się dzieje? Dobra, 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 dobra. Nyniu, nyniu. O nie. Wow. Dobra, koks. I trzeba tak. Nie chce mi się tego w ogóle. Trzeba jeszcze, o, you got five. Ty, 5 diamondów mam, o kurde. Myślałem, że tak jeszcze 11 razy będę musiał wygrać, a nie. Dobra, kto by się spodziewał, reklama, dobra, elo, więc profesjonalne haki. Kurde, działaj mi ta bec. No, super. Dobra, koks, koks, profesjonalne haki. To w ogóle zajęło krócej niż oglądanie reklamy w tym przypadku. Dobrze, to koks. To 10 mam diamondów. Jakim cudem? Okej, no to jeszcze 5 razy. To bardzo super, świetnie, cieszę się. O tak, tam jest numer 858, 755, 536. Czemu takie szybkie to było? No to tak, to takie numery były w Squid Game. Dobrze, no to i bardzo, bardzo emocjonująca rozgrywka tutaj się dzieje na naszych oczach. Jezus Maria. Naprawdę nie wiem, kto wymyślił ten design tego. W ogóle oni już tam zaraz przegrają. O, Czemu to takie szybkie? Proszę Państwa, oni tam stoją na krawędzi. O, już, już. Czemu od razu jak jeden spa, bo oni tak przywiązani przecież byli. Ha, kurde, znawca. Dobrze, to kolej. Dobrze, miejmy nadzieję, że teraz nie odpali mi się free. Odpali mi się free. Nie, nie odpali mi się free. Nie samo, znaczy free, nie wiem, co to jest, przynajmniej tak pisze, kurde. Dobrze. Jeszcze cztery razy. O nie, glass bridge wziąłem. Nie! Halo, jak jeszcze z tego? Nie, ja chcę wyjść. Halo, jak z tego wyjść? Mogę? O nie, to modę. A, dobra, bo teraz sobie przypomniałem. Mój einsteinowski umysł. Dobrze. Jezu, ale te postacie to kurde Jungle Girl tam jest. Young Leosia. Kurde, niesamowite. No to jest Young Leosia z mojej drużynie, to jest marzenie.
Nigdy na to nie zasługuję. No przecież było w tym zielonym, kurde. Nyniu, czemu to tak szybko? Dla małego Damianka to za ciężkie jest. No ale bez przesady, no jak ja mam to wycelować, jak to z prędkością światła jest? To jest takie małe i czasami to jest tak blisko tego początku, że ja muszę klikać dosłownie od razu. Tutaj nie ma żadnego czasu na reakcję. I jeżeli czasami jeszcze to może tak wolniej być, no to tutaj mózg mój nie pracuje. Kto by się spodziewał? Dobrze, no to bardzo interesująca rozgrywka, nie? W ogóle Squid Game. W grze o Squid Game jest reklama Squid Game, to jest piękne. No nie wierzę. Ale czemu takie gry właśnie w takim stylu, czyli fatalnym, tak jak wszystkie gry mobilne, no nie wierzę w ten. To muszą dawać co 5 sekund reklamy. To jest bardzo podejrzane. Dobra, jeszcze 3 razy. <laughs> Dobrze, no super. No teraz to byłoby fajnie, jakby to było blisko tego początku, ale oczywiście nie jest. No teraz jak to jest z prędkością światła leci, to nie jest. No nie wierzę, no czemu? Czemu wcześniej nie było? Czemu no? W ogóle na czym polega to umiejscowienie tej tutaj zielonej, kwadratu zielonej, tego zielonego pola, to bardzo jest bardzo zastanawiające. I tak, świetnie. No, koks, koks, ale ludzie zastrzelają, ale tak. Dobra, no, Magic Finger 3D, pobieramy to. Ten tytuł mnie bardzo zachęcił. Dobrze. W tym czasie możecie... Dobra, nie, nic, już nic. No dobra, jeszcze 2 razy. No kurde. Dobra, teraz mamy jakiegoś farmera z numerem 928 i ten farmer krwawi tak. I to jest bardzo podejrzane. Tak jak wszystko. Dobrze, no to... W ogóle jakim numerem ja jestem? Ja, bo aha, bo ta zielona takie trójkąt, trójkąto strzałka taka żółta, no przezielona, to nie wiem, ona chyba na mnie, nie? No na mnie, bo ja tak wyglądam podobnie. Ale to jest ten taki podobny do ja zapomniałem, jak on się nazywał, ale on miał chyba 101 numer, taki nie wiem, to on to jest na pewno cosplay. Dobrze. Znaczy nie wiem, czy on miał 101, ale tak nie wiem, może. Dobra, koks. Co ja kliknąłem? Aha, myślałem, że coś kliknąłem. Jeszcze raz, jeszcze ostatni jeden raz. Jezu, I jeszcze tak. Teraz mam jakiegoś, kurde, to o nie, to jest Byniu doktor, to jest doktor, który wycinał mi marka. A tu są dwóch takich Byniów, to o co chodzi? To są ci doktorzy, którzy wycinali organy, w sensie był tylko jeden, ale kurde, znawca. Dobra. W sumie i tak już nikt Squid Game nie ogląda, więc na czasie top 10 youtuber, co? Koksuwa totalna. No, zaraz mi grę wywali jak nowa gra, nie? Zaraz mi grę wywali jak nowa gra, dokładnie. To jest poprawna polszczyzna, uczcie się. Jezu Chryste, jak ja nienawidzę tego. Jest, nie no, jest świetny, dobra. No co tu się dzieje? Nyniu, chcę to odblokować, bardzo dziękuję. Nawet mi tutaj nie po... O nie, a, bo to E! Kurde, selekcjer, aha, bo ja tego nawet jeszcze nie wybrałem. No nie wie, kto by się spodziewał, jakie mam to. Okej, koks. Bardzo zawa. No jakie mam to robić, jak mi kurde palec wszystko zasłania? Co to ma być? I co, reklama? Jezu, jak ja nienawidzę tej... Jest świetna gra, bardzo polecam. Boże święty. No ale naprawdę mogli to jakoś inaczej wymyślić. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Może 200 IQ taka taktyka. No to przynajmniej wiemy, gdzie nie jest parasolka. O kurde, no Jezu Chryste. O, dobra, mam... Jak to działa? Co? Jak to działa ta gra, halo? Co to ma być? Dobra, nie, mi się nie chce z tymi reklamami. Po prostu wyłączę już internet. Już mam wyłączony, tak, koks. Dobrze. A no tak, bo zapomniałem, że ta gra jest taka super, że nie można grać offline. To jest właśnie prawdziwe żebranie, nie? To jest piękne w życiu. Dobra, trudno. Może się nie skapną. Ty, no bez kitu, nie skapnęli się, na pewno nie. Dobra, to nie wiem, może będzie trójkącik. <laughs> O, co to jest w ogóle? No przecież w Squid Game był kwadrat, to jest potwierdzone info. Aha, bo tutaj tak nie można A, bo tu jest taki pasek. Rozumiem. To niesamowite. Boże, jakie dziwne uczucie nie mieć reklamy przez sekundę w tej grze. Co to kur... Nie wierzę, to nie wierzę. No ale jak ja nie mam mieć tego paska tak mocnego, halo? Co to ma być? A, bo dobra, dobra, dobra. No nie wierzę w to, no przecież trzymałem to. Kurde, progracz. Ale w ogóle czemu jak to jest give up, to mnie wywala, a nie w ogóle, dobra. Nie, nie chcę palasola. No, koks.
No, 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 soon you'll have a sister. Dobra, elo. To Jezu Chryste, tu nawet tego się nie kontroluje, tu się kontroluje tylko moc. To jest po prostu piękne. To naprawdę, brawo, to jest najlepsza gra roku. Wow, Jezu Chryste. Kurde. Świetność. Bardzo mi się podoba. Może jeszcze zrobię Epic Pranks, że to się będzie nagle przesuwać, tak? Ten zielony pasek. Kurde, 100 diamondów. Dobra. Nie chce mi się zbierać, to nie wiem, to zobaczę, bo nie wiem, czy patrzyłem. O, jest trójkącik. Dobra, to przynajmniej, nie wiem, spróbuję skończyć Super Epic Challenge parasolki, żeby tutaj nie było tylko przeciągania tuga. No. Więc tak, to jest plan na życie w tym momencie. A właśnie tak to działa. Im dalej jakby skrobiesz, to tym jakby więcej siły w to wkładasz. Tak, tak, ładnie. No nie wierzę, słuchawki psychopaty. Ale czemu to się w ogóle tak dziwnie złamało i tak? No bardzo podejrzane. Dobra, elo, no to parasolkę zrobię już, żeby nie było, że słaba. No dobra, ko, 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 koks. Koko, kokoks. Dobrze, rozumiecie ten śmieszny żart, bo Koko to robi zwierzątko, haha, beka. Co? Dobrze, to tak. No. I poczekamy sobie, aż ten niesamowity jakże proces, tak. Ojej. Super. No halo. O. No ale co to ja będę musiał odłamać? Dokładnie. Tak to działa. Mhm. No Jezu, to było na zielonym jeszcze bardzo tutaj, tutaj. Kurde, no nie wierzę, to nie wie. Dobra, to ja chcę, teraz to ja chcę na parasolkę i nie trafię na parasolkę. To jest właśnie życie. Najlepsze życie na świecie. Dobrze. No to tak. Ja chcę trafić na parasolkę w końcu, elo, to jest tak. Plany na życie. Chcesz trafić na parasolkę w Squid Game, to jest dobry plan. Kurde. How to survive Squid Game 5 Minutes Crafts, poradnik. First step is to choose an umbrella. Dobrze, no to może w końcu się uda. O kurde, niesamowite.
Jezu, jeszcze te tekstury w ogóle idealne, to się wszystko rozmazało, to nawet nie jest takie, to nawet nie, oni się nawet nie postarali. Ja to jestem, kurde, profesjonalnym, oczywiście, tak. Nie wiem, dobra, no parasolka, no człowieku, ludzie święci, o, dziękuję bardzo, tutaj właśnie, znaczy tak naprawdę to te poziomy to się nawet trudnością nie różnią. Chociaż dobra, jak będzie to odkrajanie całe, w sensie takie odczepianie tego ciastuka, to będzie takich więcej razów i tutaj może być ciężej i prawie bym zdechnął. Dobra. Czemu tutaj w ogóle nie można zmienić strony? Tylko to musi być tak idealnie. Ja tak nie chcę w życiu, co? Dobra, za dużo mówię o sprawach życiowych. Co się stało z tym? W ogóle co to? No, dobra, nieważne. Oh man, oh man. No, <laughs> dobra, elo.